Mam nadzieję, że nie zjecie mnie po tym filmie, ale zrobimy sobie dzisiaj Get Ready With Me w piżamie i opowiem Wam o rzeczach, których boję się we wnętrzach. Ale spoko, bo ja sama większość tych rzeczy, o których dzisiaj powiem, mam aktualnie u siebie w domu, więc no cóż, tak to po prostu jest. Pierwsza rzecz to zabudowane wanny w takich kafelkach, którą właśnie ja mam. Tego typu prysznice w takiej zabudowie albo wanny z hydromasażem. No co Wam powiem, no muszę się gdzieś myć, więc jakoś to jeszcze przebolewam. Kiedyś nie miałam z tym takiego problemu, ale powiem Wam, że no od pewnego czasu marzy mi się bardziej nowoczesna <laughs> łazienka. I taki fun fact o mnie, zawsze jak rezerwuję gdzieś jakiś hotel, pierwsze co robię, to sprawdzam, czy w łazience nie ma właśnie tego typu wanny, tego typu prysznica. Nie piszcie mi w komentarzach, że można zrobić remont i tak dalej, bo nie każdego na ten remont stać, chyba że chcecie mi przelać pieniądze na remont tej łazienki, to wtedy okej, zostawcie komentarz. <laughs> Żartuję. Dobra, kolejna rzecz, która była u mnie, ale na szczęście to się akurat zmieniło, czyli kolorowe ściany w domu. Ja miałam tutaj zieloną kuchnię, był też pokój pomarańczowy i w kolorze żółtym. Także jak się myślicie, można było dostać szału. Kiedyś to chyba było mega takie modne. Z racji tego, że ja pracuję z domu, no nie wyobrażam sobie mieć dookoła siebie masę takich bodźców w postaci jakichś nawet kolorowych dekoracji bardzo. Kolejna rzecz, której się boję, to są dywany z długim włosiem. Ja nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś one były naprawdę bardzo modne. Sama taki miałam. Nigdy więcej już się na to nie zdecyduję. Nie chcę się wiedzieć, co tam się znajdowało w środku, bo tego się nie dało odkurzyć. Jest to na maksa obleśne. Kolejna rzecz to brak firanek w domu. One nadają takiej przytulności domu i jak nie ma firanek, to naprawdę czuję się tak jakoś nieprzytulnie po prostu. Kolejna rzecz to brak roślin. Ja wiem, że nie każdy może mieć rękę do rąk? <laughs> Rękę do roślin, natomiast nawet sztuczne rośliny w pomieszczeniu naprawdę polepszają nasz nastrój i samopoczucie. Nawet w Simsach tak jest. Jak dodacie roślinkę, to od razu, wiecie, te punkciki tam wyskakują, także no coś w tym jest. Kolejna rzecz, która jest dla mnie totalnie na nie i ja rozumiem, że ktoś robi to, bo pasuje mu to do wnętrza, na przykład do czarnej łazienki, a mowa tutaj o czarnym kibelku po prostu. Niektórych z tych rzeczy nie jestem w stanie Wam jakoś wytłumaczyć, ale no po prostu ja bym takiej nie zrobiła. Dobra, chyba czas w końcu te włosy wysuszyć, ale oczywiście przed suszeniem olejek. Użyję sobie z marki Stars olejku Wygładzenie i lustrzany blask. Ostatnia z rzeczy to są, chciałam powiedzieć stare kafelki w łazience, ale chyba mi chodzi o takie po prostu małe kafelki, bo może gdyby one były, wiecie, takie wielkoformatowe, to by to tak nie wyglądało. Ale wydaje mi się, że to też przez to, że są po prostu stare jednak. Chociaż teraz wraca moda na takie małe kafelki, no ale mimo wszystko dla mnie totalnie na nie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy zgadzacie się ze mną z którejś z tych punktów, czy ja jestem jakaś odklejona.